Witamy serdecznie z naszego Centrum Twórczego. Ja jestem Eliza.
Dorota.
W naszym Centrum Twórczym na co dzień prowadzimy warsztaty z różnych technik rękodzielniczych z zakresu upcyclingu. Mamy też galerię rękodzieła. Natomiast dzisiaj właśnie w naszym Centrum Twórczym pokażemy Wam, jak wykonać zegar z opony. Gdzie jest nasze Centrum Twórcze, to powie może Dorota.
Znajdujemy się na Grochowskiej, główna ulica Pragi,
I co potrzebujemy do wykonania dzisiejszego zadania? Przede wszystkim bohaterem jest stara opona.
z hulajnogi, już niepotrzebnej.
Nasza Dorcia jeździła taką...
Taką dużą hulajnogą.
Ta opona woziła naszą Dorcię, tak?
<laughs> Taką dużą hulajnogą.
<laughs> Do pracy. Opona może być dowolna, tak? To nie musi być opona od hulajnogi, to może być albo z samochodu, jak ktoś lubi duże zegary.
Z wózka dziecięcego. <laughs> Jak ktoś lubi duże zegary.
Czemu nie? Dalej potrzebujemy karton o wymiarze takim,
Jak mamy na opon.
no takim, żeby opona się na tym kartonie zmieściła. Tak?
Jak zmierzymy, będzie dobrze.
Dobrze. Będzie dobrze. Potrzebujemy coś, czym okleimy ten karton, żeby nasz cyferblat był ładny. My użyjemy worka jutowego, ale oczywiście możecie zastosować dowolną inną tkaninę. My mamy sentyment do worków jutowych. Takie worki można znaleźć na serwisach ogłoszeniowych, serwisach aukcyjnych, ale można też podejść do kawiarni, która ma najlepiej swoją palarnię, albo do takiej naprawdę lepszej kawiarni i bardzo często takie worki można po prostu dostać. No i przede wszystkim, co potrzebujemy jeszcze?
Zegar.
Mechanizm.
Mechanizm zegarowy. Z internetu.
Tak, można kupić w internecie, najłatwiej. Taki mechanizm składa się no właśnie z wskazówek i z bazy na baterię. Jakich narzędzi użyjemy do tego projektu? Użyjemy czegoś, czym odrysujemy. Akurat my będziemy używać kredy. Czegoś, czym wytniemy, nożyk lub tradycyjne nożyczki. I medium klejące, czyli klej. My akurat użyjemy kleju na gorąco.
Ale można wikolem.
Tak, jeżeli chodzi o przyklejenie tego materiału do kartonu, to najlepiej wikolem, natomiast kleju na gorąco użyjemy do przyklejenia już cyferblatu do samej opony. Dobrze, to nie pozostaje nam nic innego jak zacząć. Odrysowujemy, tak?
Jeszcze jak mamy brzydki rancik tutaj od opony, to ją tutaj pięknie wyczyścimy.
O właśnie. Musimy wypięknić oponę, bo różnie to tam bywa. Przy zdjęciu czasami ona też ucierpi, przy zdejmowaniu z felgi czasami ucierpi i też trzeba ten rant No tak właśnie wypięknić.
Wypięknić.
Wiecie, o co chodzi.
Żeby było równiej.
Używamy do tego ostrego nożyka.
Już lepiej wygląda.
Wygląda całkiem nieźle. I teraz mamy kredę, tak? Masz kredę? Masz kredę.
Odrysowujemy.
Odrysowujemy oponę na kartonie.
Krzywo, prosto. W końcu wyjdzie.
Mhm. Ok, dobrze. Teraz dodamy po centymetrze obwodu do tego odrysowanego okręgu, dlatego że zależy nam na tym, żeby później wkleić ten blat w środek opony. No i żeby on tutaj ładnie zachodził za rant opony, to musi być troszeczkę o większej średnicy niż średnica tutaj środka, czyli felgi. Podam Ci, proszę. Zwróćcie uwagę na prawidłowe trzymanie nożyczek.
Dziękuję.
<laughs> Dorota akurat tutaj kroi ten karton takim ruchem krawieckim, ja myślałam, że krawieckim, nie krawieckim, ale tak, w ten sposób trzymamy nożyczki, czyli tym większym oczkiem do dołu.
Nie. Nie pójdzie mi. Ja, jest kółko.
<laughs> Dobrze, to teraz Dorota weź tą oponę ode mnie, ja odrysuję teraz na worku jutowym, żeby ładnie okleić to kółko, które będzie cyferblatem. Odrysowujemy je na worku, może z drugiej strony.
Na worku lub, tak jak mówiłam, na wszelkiej innej tkaninie, jaka Wam się podoba, jaką akurat macie w domu. Rysujemy kredą, dlatego że kredę jest łatwo zetrzeć później z tkaniny i nie będzie śladów tego odrysowania. I tutaj tak samo dodajemy delikatny rant, czyli troszeczkę zwiększamy obwód o powiedzmy 3 cm, żeby założyć tutaj z tyłu wokół tego okręgu. 3 cm czy 4 to będzie akurat. I wycinamy. W przypadku worka jutowego ważne, żeby nożyczki były w miarę ostre, bo ta juta jest materiałem dość wymagającym. No w ogóle do cięcia materiału lepiej, żeby nożyczki były ostre. Dobrze. Worek jutowy zachowujemy do dalszych projektów. A teraz będziemy oklejać. Tyle, że jeszcze zanim okleję, powiem, co tutaj trzeba będzie zrobić, żeby ładnie założyć sobie tutaj ten rant koła. Po doklejeniu będziemy nacinać tutaj dookoła takie słoneczko zrobimy i będziemy to zawijać do środka. Używamy do przyklejenia okręgu do worka, używamy kleju do drewna. To jest taki popularny klej wikolowy, dostępny w każdym markecie. Coś tam tu nie chce lecieć, musimy użyć pędzelka. O, ty w życiu.
Jak nie chce lecieć, to się nic nie dzieje, nie panikujemy, tylko bierzemy pędzelek. Dorota, czy ten pędzelek będzie ok? Czy masz jakiś inny?
Możesz. Możesz.
Dobrze, i rozprowadzimy tutaj troszkę tego kleju. Klej możemy kupić w dowolnym markecie budowlanym albo w sklepie hobbystycznym, w sklepie plastycznym. To jest taki uniwersalny klej, klej klejący powierzchnie chłonne. Ten klej po wyschnięciu będzie bezbarwny, więc nie przejmujemy się tutaj, że jeżeli mamy karton w innym <laughs> kolorze niż biały, to się tym nie przejmujemy, nie będzie widać tego kleju po wyschnięciu. No i jest ok. Czy podtrzymasz mi ten pędzelek, żeby czegoś nie pobrudzić?
Patrzymy.
Dziękuję. No i teraz będziemy nacinać w ten sposób, żeby łatwo można było zawinąć na krawędzi koła materiał. Dorota, przygotuj się do tego aplikacji kleju. Bądź w gotowości. I działaj mi tu po krawędzi. I smarujemy teraz koło kartonowe klejem w takiej właśnie odległości mniej więcej 3-4 cm od krawędzi, po to, żeby można było dokleić te. Dobra, to pędzelkowi podziękujemy za udział i będziemy teraz doklejać. Tutaj go tutaj odłożę. Doklejamy. To nie będzie takie bardzo proste, bo trzeba będzie chwilkę przytrzymać każdy kawałek, żeby złapało. Albo przyłożyć wszystkie razem i przycisnąć czymś ciężkim. No my tu na podorędziu nie mamy niczego ciężkiego akurat. Także będziemy tak przytrzymywać.
Mamy czas, prawda, także nie ma problemu. Klej, można tą operację wykonać, tą podklejenia też klejem na gorąco. Tylko wtedy jest niestety ryzyko poparzenia się, bo trzeba ten materiał jednak przycisnąć. No, klej na gorąco, jak sama nazwa wskazuje, jest gorący. Także no, można sobie zrobić krzywdę, więc tutaj lepiej akurat posłużyć się klejem typu Wikol. No wiesz co?
Już też się upaćkałam.
Taki jest, proszę Państwa, warsztat właśnie. To są brudzące rzeczy się robi. Klej tego typu wiąże do takiej, no, do bezpiecznego wiązania to jest około 20 minut. Do już takiego całkowitego wyschnięcia to jest około doby potrzebne. Natomiast my po tych około 20 minutach możemy już montować, a właściwie to możemy szybciej, bo widać, że on już nam chwycił ten materiał. Także tutaj w zasadzie nie ma co mu dawać jeszcze czas, nie?
Pędzelek umyć zaraz, bo się będzie do wyrzucenia.
Jest ok. Tak, bardzo ważne jest to, że Wikol zanim zaschnie, można go umyć wodą. Ale jak już zaschnie, to już w zasadzie koniec z pędzelkiem. <laughs> Co teraz zrobimy? Teraz zamontujemy tą naszą tarczę tutaj do środka opony i później ją podkleimy od spodu klejem na gorąco, który tutaj nam się już grzeje. No dobra, to co? Wkładamy. Trzeba będzie delikatnie nagiąć. O, proszę bardzo, jakby stąd było, nie? Dobra. Teraz przymierzamy tak, żeby to nam weszło na, o, równo. Czyli tak, jest ok? Wystaje. Przesuń trochę. Dobrze, będzie pięknie.
Będzie pięknie.
Dobra. No i teraz musimy klejem na gorąco taką sporą ilością tego kleju połączyć od spodu właśnie tą tarczę z rantem opony. Dorota, wiesz co, to może ty trzymaj to, a ja cię poleję klejem, dobra?
Lej.
O, ale poruje. Doklejamy cały czas po krawędzi. Jak dokleimy całość, to dobrze zrobić jeszcze jedną rundkę, czyli dokleić jeszcze raz, żeby było jeszcze lepiej doklejone.
<laughs> Żeby nie wypadła nam ta tarcza.
Tak, no ten zegar będzie zdobił tutaj ścianę Centrum Twórczego, więc musi być porządny.
Musi być porządnie.
Zawsze musi być porządny, zawsze pamiętajcie, że no to, co robicie, robicie po to, żeby to było, cieszyło oko lub było użytkowe przez długi czas. Jak widzicie, klej na gorąco kończy się dość szybko. Może się wydawać, że ta laska kleju jest dość spora, ale jednak przy takim projekcie się go zużywa sporo. Dlatego dobrze mieć zapas takiego kleju na gorąco przed zaczęciem pracy i zakładać, że jedna porcja raczej nie wystarczy. W trakcie pracy już można się wtedy zdziwić. No i my ładujemy jeszcze jedną porcję kleju. Dobra, i zostało nam jeszcze ten kawałek. Jeszcze troszkę. To już się trzyma. Jeszcze nie? Klej na gorąco chwilkę też wysycha. To nie jest tak, że on wiąże od razu. Ma bardzo wysoką temperaturę topnienia. No i zanim osiągnie tą temperaturę pokojową, to chwilę trzeba mu dać. Zobacz, Dorota, swoim fachowym okiem, czy to jest ok, czy jeszcze doklejamy. Jeżeli zdarzy się, że się pobrudzi nam przedmiot, to nie ścieramy tego na bieżąco, tylko czekamy, aż klej wyschnie. Jak wyschnie, to wtedy łatwo nam się oderwie ta smuga kleju. Trzyma się? Dobrze, to teraz chwilkę musimy podmuchać, <laughs> żeby wyschło. I po wyschnięciu kleju, kiedy tarcza zegara już będzie stabilna, przejdziemy do montażu mechanizmu zegarka. To może w tym czasie powiemy, niech to sobie schnie, powiemy chwilę o tym właśnie mechanizmie. Czyż nie?
W naszym mamy akurat trzy wskazówki, gdyż mamy też wskazówkę sekundową. Czasami są mechanizmy, w których jest tylko minutowa i godzinowa. I zasada jest taka, że robimy otwór w tarczy, tenże otwór od spodu wkładamy ten główny mechanizm, dokręcamy go nakrętką. No bateria, chcesz powiedzieć, że to na baterię chodzi?
Tak.
Proszę.
Mechanizm jest na baterię, <laughs> która się tu chowa.
Tak, zawsze lepiej działa, kiedy bateria jest w środku. Wtedy tak bardziej jest wiarygodny ten pomiar czasu. I no to akurat u nas jeszcze baterii nie ma, ale będzie. Mechanizm do tarczy mocujemy taką nakrętką, a następnie zakładamy wskazówki. Tak, najpierw dużą, średnią i później malutką.
Dużą, średnią i małą.
Taką. To my to pokażemy, jak to wygląda w praktyce. Tak, ten tajemniczy znak, on tutaj Dorota w ten sposób chciała mi zasugerować, <laughs> że znaleźć środek cyferblatu. Jak zrobić to najłatwiej? Na oponie mamy taką podpowiedź. Mamy napisaną średnicę felgi, na którą ta opona się nadaje, czyli mamy średnicę środka. To jest opona 10-calowa, czyli ma około 25 cm średnicy. Także znajdujemy dwie średnice, no jedną w tą stronę, gdzie to te 25 będzie? Jest? Dobrze jest? Czekaj, mi się wydaje, że to nie. Teraz. Środek tych 25 tak mniej więcej zaznaczamy i szukamy drugiej średnicy, która się przetnie, czyli też 25 cm. Oczywiście możecie zrobić też finezyjny zegar i nie umieszczać wcale tego mechanizmu na środku, tylko gdzieś z boku. No
Żeby tylko się zmieściła.
najważniejsze, żeby się zmieściła długa wskazówka. No nam to tak, no akurat, tak będzie to pięknie wyglądało.
Takie dałyśmy wskazówki.
Takie, tak, dokładnie. I co teraz zrobić, żeby tu się przedostać? Trzeba użyć ostrego narzędzia typu śrubokręt, wkrętak, ostre nożyczki, albo my akurat użyjemy ostrego pilnika.
Pilnik.
No to proszę bardzo, tu się wrząć. Może na płasko, wiesz, bo żeby tu Państwo widzieli wszystko dobrze. Troszeczkę tak trzeba rozwiercić. Tu mamy zwykle średnice tego gwintu są 8 mm chyba, tak? 8 albo 6?
No w każdym razie ten otwór musi być na tyle duży, żeby nam ten mechanizm przeszedł.
Ok, przejdzie?
Udało się, tak?
Przeszło.
To najważniejsze, żeby z tej strony nam wyszedł kawałek tego gwintu, ponieważ na niego musimy właśnie nakręcić tą nakrętkę, która będzie stabilizowała ten mechanizm na tarczy. Ok, dobra.
Gotowe.
Gotowe? No to teraz zostało nam już tylko montaż wskazówek. Tą najpierw.
Godzinowa.
Godzina, minuta
Minuta.
i sekunda. Wciskamy na koniec wskazówkę sekundową. Jest, działa. Dobrze. I co? W zasadzie nasz zegar jest gotowy. Jeżeli chcecie oznaczyć sobie cyfry, godziny, to robicie to dokładnie na tej samej zasadzie, jak wyznaczałyśmy środek, czyli przy pomocy szukania średnicy koła. No i najlepiej robić to już na zawieszonym zegarze, tak? Czyli jeżeli powiesimy już zegar, to wtedy wyznaczamy sobie na samej górze 12, 6 i dalej. To już wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej. Temat jest otwarty. Ten zegar u nas będzie zdobił ścianę Centrum Twórczego. Myślę, że będzie pasował idealnie. Przymierzymy. Jak myślisz?
Świetnie.
Jest super.
I włożymy zaraz baterię oczywiście.
<laughs> Oczywiście włożymy baterię. Drodzy Państwo, no tak wygląda drugie życie opony. Nie ma co takiej opony, która już swoje odsłużyła, wyrzucać, tylko można ją użyć do takich właśnie dekoracyjnych zastosowań. Ale mamy jeszcze jeden pomysł, to Dorota, tak? Co jeszcze można zrobić z takiej opony? Co mówiłaś na przykład?
Doniczka.
Doniczkę. Pokrótce powiemy, o co chodzi z tą doniczką, bo akurat no, nie dysponujemy tutaj drugą oponą, ale wykonanie tej doniczki jest bardzo proste, prawda? Żeby zrobić doniczkę, wystarczy nam pusta opona Goła opona.
Zawieszenie.
I wtedy tą oponę tylko zawieszamy. Tu na dole wsypujemy co?
Ziemię, kwiatki.
Ziemię, wsadzimy kwiatek i z takiej opony możemy zrobić równie dobrze doniczkę. Jeżeli wymyślimy jeszcze jakiś super niesamowity projekt, to na pewno nakręcimy o tym odcinek.
Damy znać.
<laughs> A tymczasem zapraszamy na kolejne odcinki na naszym serwisie przeróbmy.pl. Do widzenia.